No jasne. Swoich widzów, fanów i w ogóle.
Całe półtora.
Dobra, dwa fragi są. Mogę wychodzić z serwera.
<laughs>
Stary, jestem pierwszy. To mi wystarczy.
Szybko, screenshot.
Kurwa, utknąłem.
Pańci.
Dobra. Ja go nie zabiłem. To kto to zrobił niby? No jestem królową i pewnie zaraz zdechnę, bo ja zawsze tak mam.
O kurwa.
Gdzie? Pierwszy ruch.
No Jezu, jak to jest pojebane. Wow, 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 wow. Ichiro mnie zabił, no proszę. A to geju. Zdychaj.
Kurwa, co z tymi runnerami się tutaj dzieje, to ja pierdolę, jakaś porażka.
No to macie przejebane. Ty, ale nie musisz się zabijać na mój widok.
No ale zobaczysz to na filmiku. O, zajebiście.
Cztery to w ogóle to jest porażka jakaś w tej grze. Dalej wciąż.
No proszę cię, to jest czysty skill przecież.
Chyba u ciebie na kompie, to sobie grałem single player.
Jak można nie kochać runnera? Najlepsza postać w historii FPS-ów.
Oho.
Tak, taka, że właściwie w sumie nic, nieważne co robisz, to i tak ci ciężko trafić.
Stary, jeszcze jak sobie posiorbam, to już w ogóle.
Czekaj, bo ja jestem Dunią, no dobra.
A już zaczynamy. Siorbanko. Zaraz po herbę skoczę. Gdzie? A, Predator skampiony. Dobra, temu panu dziękujemy, ale bez kitu. Szkoda, że wy się zabijacie. Sami. To mnie trochę boli. Jeszcze mi burger fragi zabiera. Słabo. No nie.
Kurwa, to następny chyba jakiś odpał.
Nowe przeceny w Burdel Kingu.
No nie, nie. To za fartuch.
Kurwa, co to jest? Ja pierdolę.
Hugolina? A nie, to Ichiro był.
Ichiro.
Gimby nie znają Hugo Coptera, a dzieci.
A, zdychaj, skurwielu. A cóż to za laminating w ogóle? Gruby Slender poszedł spać.
Kto gra Hugoliną i dziećmi?
No, Hugolina i dzieci.
Ale ktoś z nas, czy nie?
No Rachel.
Rachel?
Do widzenia.
Dobrze, że nie Jessica. <laughs>
Suchar poziom hard widzę.
Do widzenia.
O, za grubo.
Grubo to zaraz będzie. Jak odpalę haksy. Na runnera.
No właśnie.
Kurde. Zajebałem się w akcji trochę. A ten gaming to kto to jest? Ciśnie tą snajperką. Pro action, nagrane wszystko.
Kurwy sztynks.
Wow, ale mnie ubił. Patrzcie go. To widzę, że to nie są przelewki tutaj. W tym serwerze.
O kurwa, to było magiczne, co zrobiłem przed chwilą.
Aż tak bardzo dobrze? No nie, no nie, no. Co to ma być? No, nie ma kradzienia fragów.
Nie.
No nie, jaki złodziej. Ty frajerz.
Frajerze.
No nie, Hugolina mnie z respa zabiła. O nie, o nie, tak być nie może. Regeneracja HP zbyt wolna. No i jak on żyje? Ile on ma HP, kurwa.
Kurwa.
O, Hugolina.
To było w miarę takie ogarnięte, ale nie do końca.
No ja jebie, teraz będzie spamował z tej siatki. Nie. SKBK i w ogóle. Nie no kurde, co chwila gdzieś tu wbiega, mam taki chujowy timing teraz. Bez kitu.
Ło kurwa. Taki headshot.
No nie, co za noob. Co za noob.
Kto taki głupi jest, żeby za Marinesem podążać w ciasne miejsce?
Stary, nie takie rzeczy się robiło. No dawaj. No i masz. <laughs>
A Hugolina jest dziewicą?
Nie no, wątpię. Hugo raczej zrobił swoje.
<laughs>
No to za noob stagger.
Hugo Krugerson, tak?
Następny jakiś snajperus, nuberus. Nie, ale tu mi nie idzie tak.
Za dużo tych nubesów, snajperusów. No, Rafie, życiowa forma normalnie.
Ach, kurwa.
Nie, ale teraz tak bez movementu biegłem. Chcę łatwe fragi.
Dobrze, że nie umierasz jak w CS-ie przez lagi.
Nie chce mi się biegać tak skomplikowanie.
O, jak w plecy dostałem, zajebiście. Upadłem tak na cipę. Bo jestem dunią, jakby nie było.
Hugolina, spać.
Te alieny to w ogóle trzeba zbanować, to jest porażka jakaś.
Ach.
No. Nie no, teraz to tak... Te jumpy to będą takie...
Przy tych marinów to się zabija jak teraz o wiele lepiej, to fakt, przyznam.
Ty zrespić się nie mogę, dlaczego?
Co tu się odpierdala?
No, patologia. No dobra. Jest faza na zabijanie.
Oż, kurwa mać.
Chciałeś mnie obić, co?
Jakiś paradoks. Nie, to był jakiś predalin był w ogóle.
Kurwa mać.
Kurwa, jeszcze dostałem.
Co chwila mi fragi zabierają. No to jest chuj, a nie granie.
Ten Game Zero jakiś kurwa, rozumiesz, odpalony.
Cheater jak nic. Jak na moje oko to wiesz. No nie no, kurwa je. Jakie to się akcje odpierdalają, ale dobrze, mam to nagrane.
<laughs> Będzie długi filmik. Podejrzewam, że
No, ja będę musiał zrobić format jakiś. No i już zdychasz.
nie ma chuja, nie ma fraga.
O ty kurwa, nie. Następnym razem ci headshota pierdolę akurat.
Nie ma fraga i chuj.
<laughs>
<laughs>
No ty dziadu. Jesteś gotowy na śmierć? A to nie ty. Mnie co za
Hugolina jaki prefire.
Kurwa, już chciałem górę.
No przecież to jest Legendus, Botus, I'm Botus i w ogóle.
Nie ma kurwa biegania.
Ej, ten game to jest słabiutki, nie dawajcie mu się tak. Ja go zjadam za każdą akcję.
O.
O, patrzcie go, jaki nadenub.
Nadnób.
No, wszystko uwiecznione zostało. Teleport jak nic.
Ja pierdolę. To runnery to są jakieś magiczne, kurwa. Normalnie.
No dzięki. Powiedz mi coś, czego nie wiem. <laughs> Oj, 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 zdychaj.
Kurwa mać. Zdychaj. Gdzie ja kurwa jestem?
Kurwa, <laughs> ja wiem, po sufitach już strzelam, kurwa, ogłuszony.
Stary, ja nie wiedziałem, co się dzieje przez chwilę. Ale kurwa, jak ja tak mam ciężko ogarnąć to, co ja robię tym runnerem, to ja sobie myślę, co wy musicie czuć. Taki ból.
Oj, wiesz, co jest najgorsze, że ty bardzo dekoncentrujesz i później inni mnie dojeżdżają.
No, jeszcze jak sobie robię takie pomysły jak przed chwilą, takie banalne, to spoko, ale...
Wszyscy wiedzą, że Hugolina jest największą dupą.
Golina to na dnu.
What the fuck? What the fuck? Co to kurwa było?
Nice.
Kurwa, wyjebało mnie gdzieś. No nie wierzę, no kurwa, czemu to gówno nie zdechło?
A, kurwa!
Czemu to gówno się pytam nie zdechło? Ja pierdolę. Ja tam przejebane życie tym alienem, ogłuszę, a tu za chwilę night pod nogi. Poczulibyście ten ból co ja.
Kurwa! Pierdolone... Kurwa, runner. W duchu chuja wafla.
Dziękujemy temu panu za jego audycję.
No i wpizduję, nawet nie wiem, co się stało.
Kurwa, Hugolina, no. Nie no dobra, tego gaminga trzeba zbić. Bo Hugolina to jakiś odpalony jest, to widać.
Gdyby miał monitor, to było 3 tak. Na laptop to gówno nie
Łocie!
<laughs> Kurwa, ja pierdolę. Zobaczysz ten filmik.
No ładnie to przyjebałeś.
Kurwa, z gościem się bije. O, następny kurwa frak. Jakiś taki magiczny w ogóle. O, kurwa i chuj. I zdechłem.
No nie? Dunia orgazm przeżywa.
O, i to nie, nawet nie wiesz jaki.
Kurwa, ale ten A jest pojebany. Kampi się tym predatorem. Do widzenia. Kurwa mać. Gdzie jest RuFF? Gdzie jest RuFF? Hugolina tam spamuje.
O, ładnie weszło.
Ale tak po same kule?
Ten Game Zero to jakaś łajza jest straszna, kto to jest?
No.
Ale mnie dojechał, skurwysyn.
Mówię ci, ja go biję tam jak chcę.
Co to jest Hugolina w końcu?
Jak kto to jest? To jest ktoś z was? Nie.
Nie, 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 nie. To jest jakiś ktoś. No, patrzcie. Hera. Do widzenia.
Gdzie to się gra? Ja się meczek jest taka długa gra, bo już mi się nudzi to.
Ale kurwa, zjebałem.
No niemożliwe, no to jest już fartuch. To jest kurwa fartuch. Ja gram w tą grę więcej. Nie no, idę zabić z respa, bo tu mnie jakieś nady zabijają. Ale spociłem się jak dziki guziec afrykański.
Dobra,
Ten Game to jest kurwa łajza.
No jest. Dlatego cały czas na niego poluję. Mięso armatnie, o tak.
Będziecie jutro?
Ale to akurat jutro chyba robię na drugą zmianę, także...
W kościółku, tak, pójdziesz, tak, do kościółka.
Dobra, czas się odpalić.
No kurwa mać. Pierdolony kurwa.
Nie no, dwa szoty i ginę, ty. To jest patologia tym królową. Kiedyś tak nie było przecież. Ze snajperki to na 4 strzały.
No.
No to teraz przyfarciła ta hera jebana. Ichiro, SKBK, no. <laughs> Ej, no mój frag.
Chuja. Nie ma.
Zaraz cię za to zabiję. Poczujesz zaraz ból dupy. <laughs>
Ciekawe, jak wygląda pani Predator.
Tak, kurwa. Pewnie to samo, tylko w spódnicy.
<laughs>
Aj, to było piękne. Szkoda, Dante, że nie nagrywasz.
Ty kurwa.
Idę zabić jakieś ścierwo. Marinsowe ścierwo. No nie, no co to było, co to w ogóle było? No i Ciro tutaj na... To się w ogóle odpierdala.
Kurwa. Potem to już mi się nie chce grać. PvP.
No, dzisiaj trochę ciśniemy, to fakt.
O.
What the fuck.
A to ja.
Wiem. O kurwa.
Nawet nie będziesz miał tego nagranego. Bo ja od tylca preferuję.
Ja też, nie?
Kurwa, jak to jest...
Ale to...
Chcę zobaczyć w ogóle.
Dawaj, dawaj.
Ten laser.
No kurde, ale to jest porażka. Nacelowuję mi szczękami w headshota i nie trafiam. To jest po prostu porażka. A to ten, no, zaciąłem się na teksturze. Polecam. No nie, no nie. Golina. No i Ciro. Pograne.
Ichiro. Ichiro.
Hera pewnie miała zagwozdkę.
To rzuca tymi sieciami, jak gra Predatorem.
To za zjebie bady, kurwa. Nie atakowałem go, chuja.
No i jak ja tego nie trafiłem? Łysy Rysiu, co to było? No i ta magiczna liczba, 6-9, to teraz robię małą penetrację. Hera, nie spamuj. No nie no. Uchowaj Boże. Przed tą patologią, która miała tu miejsce. No, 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 jak to się stało? Pieprzony predator skampiony. No ty i Ciro pieprzony, no.
<laughs>
Ale to jest wkurwiające, bo kurwa w tej siatce nie mogę cię zabić, nie? Tak jakbym chciał.
To było kurwa the best. <laughs>
Nie no kurwa, dobrze, że to nagrywasz.
No. Puszczę to normalnie w ten.
I przez siatkę chyba nie mogę headshota strzelić, mi się wydaje. No, Dante.
Miny.
No kurwa.
Dobra, wbijamy tam, chłopaki. Robimy porządek. No i co tam, Ichiro? Dzień dobry.
What the fuck?
Dzień dobry.
No nie, ten Włoch głupi.
Dobry wieczór.
Kurde, no nie. Myślałem, że mnie zostawisz z tego respa. Ale dobra, idę po ciebie. Idę po was.
Najgorszy, najbardziej zlagowane kutas świata z Włoch. 26. Największa kurwa w tej grze.
Który?
No co?
No a kto? Popatrz sobie na tabelę. Największa łajda w tej grze, jaka jest.
Eee.
Chyba już wiem.
Dante, tak?
A, no to by się zgadzało.
Dante killed you.
Ktoś mi tu fragi zabiera.
Pamiętasz, Rafciu, jak nie tak dawno jak grałem, to miałem maksymalnie 10 fragów?
No a teraz zobacz, ile masz. Masz 40. Cwaniak. No nie wierzę. Jezu, dobrze. Ej, ja już to nie nagrywam? Fuck, fuck, nie nagrałem takiej akcji. Jaki ból.
No.
Ty no, pierwszy raz chyba mi się udało pąsem zdjąć dwóch gości.
Pierdalaj! Kurwa jebana minigun! Ja pierdolę. Nice one.
A cóż to za kradzie Ichiro? Co myślałeś, że będę na ściance? Niespodzianka.
Kurwa, jak ty zapierdalasz. No, super. Nice one.
Stary, ja tu oczopląsu dostanę. No, Hugolina, z takiego pąsa to...
10 na 10.
Ty chyba nie żartuj sobie. Ty to powinieneś cicho siedzieć z tym runnerem.
Powinieneś mi zrobić, kurde, dobrze.
<laughs> A kto w ogóle, to ktoś z tego TS-a gra Hugoliną, czy nie?
Oh.
Hugolina? Jak to?
No, to ten kolega, co teraz doszedł, bo nie pamiętam jego niku.
O, nie zabrał mi fraga, jak miło.
Ty kutasie jesteś, kurwa, królową.
Fuck, jestem królową. Nawet nie wiedziałem. Tylko teraz, żeby żaden snajperus mi się nie wjebał, to może pofraguję.
To ja gram, ale mi marnie idzie, bo nie mam monitora, tylko na lapku gram.
Jebane KGB znowu mnie dojechało. Ja pierdolę.
Grasz na touchpadzie, tak?
Nie no, na lapku, tylko po prostu mały ekran jest, nie?
Kurwa.
Jaki masz nick w końcu, Liku?
Jak ja mam nick na Hugolina i dzieci.
No, jaki kurwa ściemniacz pierdolony i kurwa... No źle mi idzie, kurwa, nie.
Co to?
126 fragów, nie? Napierdolił.
Tak. Ziemniacz. Ziemniacz jak nic.
Pewnie to Hugolina.
Chuj dolina.
Hugolina.
Ty, gdzie ja jestem, gdzie jestem? Co się dzieje?
Pentolina.
Tak, chciał mnie chuj zaskoczyć, kurwa, ale... Frag za frag.
A tu niespodzianka.
Weźcie chłopaki, bicie tego gamera.
Eee.
To będę drugi może, nie? Taki jest plan. No patrzcie, jak się rozkręcił.
What the fuck?
Ej, Reneda normalnie.
Zakręciło nim jak baranymi jajcami.
Stary, lepiej. No nie, no no nie, no no nie, no co to w ogóle jest? Za śmiechna.
Czekaj, Hugolina, zaraz go ustrzelę.
<laughs>
A kogo ty chcesz ustrzelić przypadkiem?
Długo i przyjaciele.
O, patrzcie go. Jak mi dojebał.
Kurwa!
Gdzie?
Jak to gdzie na autostradzie do chuja?
Ty, ja go
Pytasz się głupio.
<laughs>
trafiłem, nawet nie wiedziałem. Ale akcja, perturbacja. To był mój predator. No traf mnie, traf mnie.
Czemu żeś się przykleił do ściany, kurwa? Co?
Bo lubisz to. <laughs>
Rzuciłeś się?
No ja już mam takie motywki, żeby się jak najszybciej do ściany dokleić. Kurwa, ale czasem jak się odkleję, to jest słabo. Nawet Legendus się dał nabrać na to.
No, dziwne, dziwne.
No ale teraz mi pomógł jakiś Burger King.
Burdelki?
Yeah.
Spierdalaj, bo to kurwa...
Gdzie jesteś, mój ulubiony Ichiro?
A tutaj?
O ty, ładnie.
Dzień dobry.
Ładnie, ładnie. Coś teraz nie trafiałem ogona, muszę przyznać.
Kurwa. Ach, kurwa, ten się musiał tutaj zrespić, ja pierdolę.
No ja go zabiłem przecież, co to było?